Cześć, zapraszamy na test głośników komputerowych dwa zero Creative T sześćdziesiąt. Z Wami dzisiaj Burzyk.
I Doman.
Jeżeli uważasz, że Twoje głośniki komputera czy laptopa są po prostu zbyt słabe, żeby wygodnie i komfortowo Ci się na nich pracowało i szukasz jakiegoś zestawu przewodowego, w tym wypadku akurat dwa zero, no to Creative T sześćdziesiąt przyszedł do takich ludzi właśnie ze swoją propozycją. Nie za drogie głośniki, do tego zaraz dojdziemy. Jeśli chodzi o zawartość zestawu, to jak zawsze w biało-pomarańczowych barwach Creative spakował przede wszystkim dwa głośniki. Do tego dołożony mamy zasilacz sieciowy, niestety dość duży, no nie lubię tego typu urządzeń, ale cóż poradzić. Do niego mamy dwie wymienne końcówki, czyli wtyczki do gniazdek europejską i brytyjską. Mamy przewód U S B C na U S B C razem z ewentualnym adapterem do zwykłego dużego U S B. Mamy przewód jack trzy i pół milimetra na jack trzy i pół milimetra. Mamy troszeczkę specyfikacji technicznej i instrukcję obsługi. Dwa przewody sygnałowe mają długość stu dwudziestu centymetrów każdy. Do tego ta przedłużka, o której wspomniałem, jack trzy i pół milimetra ma jeszcze trzydzieści centymetrów w razie gdyby kilku centymetrów brakowało. Także mo- możemy rozstawić nawet w, że tak powiem, po obu stronach dużego monitora, czy nawet jakiegoś niewielkiego telewizora.
To na biurku się rozstawi spokojnie.
Także mini system stereo będzie dało się z tego zrobić. No i może zacznijmy sobie już standardowo od tej specyfikacji technicznej, żeby zakończyć.
Zabiorę może pudełko, nie?
Możesz zabrać i tam jest na nim specyfikacja, więc będziesz mógł w razie czego weryfikować. Ja będę się wspomagał instrukcją obsługi.
I to wszystko tu jest.
Mamy tutaj dwa razy piętnaście watów mocy R M S, więc przekłada się to od razu na niezłą głośność, bo jak sobie sprawdziliśmy w naszych warunkach, mamy tutaj dziewięćdziesiąt osiem decybeli na trybie standardowym, dziewięćdziesiąt dziewięć i pół mniej więcej na trybie surround i ponad sto decybeli na trybie Clear Dialogue, czyli tym, który tutaj się chwali Creative, że po prostu wzmacnia te pasma dialogowe, czy do, do podcastów i tak dalej, ale to sobie zaraz sprawdzimy.
Mm.
Jeśli chodzi o dalszą część specyfikacji technicznej, mamy tutaj przede wszystkim siedemdziesiąt pięć decybeli stosunek sygnału do szumu. Mamy pasmo przenoszenia od pięćdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców. Mamy możliwość połączenia oczywiście poza przewodami, które wspomnieliśmy, e, połączenia bezprzewodowego Bluetooth. W tym wypadku jest to pięć zero i w ten sposób będziemy testować, żeby jak zawsze wszystko sprowadzić do jednego poziomu. Na kodeku S B C, jeśli chodzi o Bluetooth i A dwa D P i H F P również jest dostępne.
I wiemy też z pudełka, że mamy tutaj dwa pełnozakresowe drivery dwa siedemdziesiąt pięć cala z wbudowanym cyfrowym amplifierem.
No i to nam daje właśnie te trzydzieści watów R M S i pik do sześćdziesięciu nawet watów.
No tak, ta moc szczytowa to są jakieś tam rzeczy raczej pomijalne, bo, bo, bo tak naprawdę i tak głośniki na, na takiej, na takiej mocy nie są w stanie pracować cały czas.
No, silne.
Gdzieś tam w jakichś wyjątkowych sytuacjach może uda się tyle uzyskać, to nie ma i tak większego znaczenia. Głośne są. Głośniki są niemal identyczne, z tym, że na jednym jest sterowanie i gniazda, na drugim mamy tak naprawdę tylko wyjście do zasilania. Jeśli chodzi o wagę zestawu, to jest to jeden i dziewięć dziesiątych kilograma. Są ciut lżejsze od Creative T sto, czyli tych, tego modelu, który był przed T sześćdziesiątkami. No i wymiary lewego głośnika sto czterdzieści siedem na dziewięćdziesiąt dwa na sto dziewięćdziesiąt dziewięć milimetrów, prawego głośnika sto pięćdziesiąt siedem na dziewięćdziesiąt dwa na sto dziewięćdziesiąt dziewięć milimetrów. Nie wiem, jak to zmierzyli, czy on jest faktycznie szerszy, czy on jest wyższy. Powinien być szerszy. No i może faktycznie odrobinkę szerszy będzie, no ale, ale to jakieś są te minimalne różnice, więc myślę, że są to wartości pomijalne.
Minimalne są te różnice.
No i skoro jesteśmy przy wyglądzie, to może właśnie troszeczkę sobie o tym porozmawiajmy. Głośniki są minimalistyczne i tak bardzo prosto skonstruowane, chociaż kształt mają delikatnie taki ze skosami, zakrzywiony i wygląda nawet nieźle, no to ogólnie sama bryła jest całkiem prosta. Na froncie mamy, w zasadzie fronty są całe z takiego połyskującego tworzywa Piano Black. Wygląda ładnie, dopóki się nie zabrudzi. Na jednej z kolumn mamy, tak jak wspomniałem, przede wszystkim włącznik oraz pod tym jest tryb, zmiana trybów, w których głośnik pracuje, czy to będzie A U X, czy to będzie Bluetooth. Pod drugim przyciskiem mamy włączenie trybu Surround oraz przełączanie się między graniem głośników, a ewentualnym graniem słuchawek, które możemy sobie z tyłu spokojnie podpiąć. I trzeci przycisk do włączenia technologii, technologii Clear Dialog. Wszystkie oznaczone są oczywiście odpowiednimi diodami, to teraz sobie widzicie, nawet ładnie to wygląda. Do tego regulator głośności płynny. W przypadku połączenia Bluetooth z telefonem jest to osobna regulacja głośności do tego, co na telefonie. Nad nim, tak jak wspomniałeś, przetworniki, papierowe membrany plus te kopułki, które są niestety niczym nie osłonięte, więc trzeba, to jest tak, głośniki dla odpowiedzialnych ludzi, którzy postawią je w odpowiednim miejscu i wiedzą, że nic tam się złego nie stanie, bo nawet gdyby kot podszedł i sobie prop, drapnął pazurkiem, to mogłoby się skończyć nie za dobrze.
Trzeba uważać. No.
Wygląda ładnie, no troszeczkę szkoda, że połyskuje, więc trzeba po prostu pilnować, czyścić dokładnie.
I czyścić.
Dużo fajniej, dużo bardziej podoba mi się ta, ten materiał, z którego wykonane są boki i tył. To już jest taki bardziej chropowaty jakby, też leciutko połyskuje, ale już nie jest absolutnie tak brudzący jak front.
Mhm.
Do tego W takim delikatnym, dobrze stonowanym kolorze, więc będzie pasował w zasadzie do każdego wnętrza. W ten sam sposób mniej więcej wygląda góra, delikatnie wklęsła, ale to wygląda, tak jak mówię, dobrze. Jeśli skomponuje się fajnie z jakimś biurkiem i monitorem czy telewizorem, to będzie po prostu ładnie wyglądało. Na spodzie mamy gumowane nóżki cztery. One spokojnie utrzymują głośniki w stabilnej pozycji.
O, jak się przy, przyssał się aż wręcz.
Przy... Tak, dokładnie, bo głośniki też nie są wcale takie lekkie, no prawie kilogram mamy na jeden, więc to też jest swoje odgrywa, ale dzięki temu nic nie wibruje za mocno po biurku, a przede wszystkim nic się nie porusza.
Mhm.
Trochę informacji producenta również się tu znalazło, także spoko. Jeśli chodzi o tył, no to oba głośniki mają z tyłu mm, bas refleksy na górze, nie za duże, ale, ale są i faktycznie niskie tony uda się z tych głośniczków wydobyć, do tego sobie jeszcze dojdziemy.
Ale są. Łop.
No i na tym głośniku, nazwijmy to sterującym, w tym wypadku prawym akurat, mamy gniazda. I od góry, tak jak wspomniałem, jest tutaj gniazdo słuchawkowe, mikrofonowe, gniazdo na U S B C, gniazdo A U X do podłączenia klasycznym jackiem trzy i pół milimetra, połączenie lewego głośnika do prawego i przewód zasilający. Po co U S B C? No mieliśmy już takie przypadki, że na przykład w laptopie można było sobie transmitować dźwięk przez gniazdo U S B C, wówczas nie trzeba y, zajmować sobie dodatkowo y, powiedzmy gniazda słuchawkowego, może być cały czas wolny.
A czasem może już w ogóle nawet nie być gniazda słuchawkowego.
Gdzie niegdzie może nie być w, w ogóle, a co jeszcze Creative zasugerował, no to, że jest to do transmisji na przykład dźwięku z Nintendo Switcha czy z konsol PlayStation, na których ponoć gniazdo U S B C jest. Nie wiem, piątki nie widziałem już tak dawno, że nie pamiętam. W każdym razie nie musisz ich podłączać.
Tak, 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 jest, jest, jest. Ale fajne jest też to, że wrócę do Switcha na przykład, bo jeszcze do niedawna Switcha można było tylko przewodowo połączyć, a Switch od niedawna e, wspiera, bo to jest w ogóle ciekawe, że był moduł, ale nie był uruchomiony w e, Switchu przez wiele lat.
Wspiera Bluetooth. Tak. Także wizualnie bardzo fajne, delikatne.
To super wygląda w ogóle, powiem Ci.
Podoba Ci się tył taki, no troszeczkę, tak, żeberka takie jak właśnie z jakiegoś tam, nie wiem, radiatora.
Tak, takie żeberka. Mhm.
Także wyglądają dobrze. No i zaraz zobaczymy, jak grają, jak transmitują dźwięk, podcasty. Bo tutaj też Creative właśnie, Creative, Creative bardzo dużo mówi o tym, że są to głośniki nadające się bardzo dobrze do yy, na przykład wideokonferencji, że po prostu dźwięk będzie czystszy, yy, czy głos lektora w serialach będzie dużo czystszy. Zobaczymy, sprawdzimy. No ja posłuchałem dość długo, więc już jakieś tam zdanie mam. Przejdźmy do odsłuchu na naszych testowych utworach na razie. Znaczy na razie, no tylko na tym będziemy słuchali, no ale to już inna sprawa. Zacznijmy. Um, I O Fire in a Love. No właśnie, musieliśmy przetrzeć głośniczki już między ujęciami, bo się zdążyły zabrudzić. Damy sobie tak na telefonie na trzy czwarte i tutaj potencjometrem trochę więcej i odwracamy.
No i tak musimy je trochę chyba rozstawić, nie?
Ja mam prawy, czyli ten będzie teraz tu.
There's a feeling in my soul, can't defeat it. I lose control on your marks.
W kadrze, są w kadrze?
Are you ready to go?
Give me meaning when I'm low, when I'm bleeding.
Tryb surround.
Me on your Mars. Get it? Are you ready to go? There's fire in our love. Fire in our love.
Bez surrounda. No, w tego typu utworach nie będziemy na razie włączali trybu Clear Dialog. Przejdziemy sobie dalej. Head is Underwater. I tu sobie sprawdzimy Clear Dialog z ciekawości. Na razie tryb standardowy bez surroundu, bez Clear Dialog.
What can I do? What can I say?
Dialog.
Make it undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do?
Dialog plus surround.
What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did.
I bez niczego.
I can't believe that anyone can make me feel this way.
Dialog
No, I can't believe I will let you get away with this again. So don't you hurt me like that.
i standard.
An excuse to come back, heads underwater. Uh, now don't you hurt me like that. I'm ready.
Przejdziemy sobie na Rocka Red Revision Tainted.
Wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls.
Na razie w standardzie.
And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken heart.
Surround
And now you be the reason why my soul is tainted.
i bez.
Somebody help Me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me from this hurt I feel deep within my bones.
No i wejdziemy jeszcze w odrobinę hip hop u. Pff, zapomniałem tytułu, który to był. Chavirashan. Carviball.
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup.
Standardowy tryb.
I hit the stage and leave with money that's a stick up.
Dialog.
She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us.
I surround.
They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Look. Straight from the mud like Rugby. Straight to the stage, they love me. Love me. I understand they hungry, but please don't hate, that's ugly. I been sliding, shaking, moving, I been popping in my city.
I standard.
Well, okay. Shawty say she love the way we do it, do it with me. I be too turned up to ever give a fuck. Yeah, yeah. I ain't come to
Ja, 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 ja. No i teraz spuszczę podcast jeden. Mam nadzieję, że Wąziu nas tutaj nie zbanuje, bo akurat sobie tego słucham, a akurat na nim sprawdzałem też. E, więc no chwilę dosłownie zobaczymy tylko, jak będzie różnica w Clear Dialogue opcji wyglądała.
dwudziestego siódmego listopada i w końcu udało się mi zebrać do tego, by zorganizować kolejną audycję poświęconą rozmowom.
Tak brzmi Wąziu na standardowym trybie.
Dobry wieczór panom.
I dialog.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Myślę w sumie, tak sobie pomyślałem, czy coś by zmieniło.
I bez.
To jest taka teraz strasznie, strasznie taki ciężki temat. Bo tak myślałem, że na przykład by wrzucić kogoś, kto jest tak zwaną kobietą, nie? Czy by to coś zmieniło. Tylko mam teraz przed
Wąziu już wjeżdża jak zawsze swoje, swoje dysputy, tak.
Dyskusja też.
Włączymy coś po cichutku, niech sobie gra, odwrócimy głośniki może frontem do kamery i sobie porozmawiamy. Bo to myślę, że już było wystarczające spektrum możliwości tego sprzętu. Zgadzasz się, mam nadzieję, czy coś jeszcze chcesz usłyszeć?
Nie, ja tam ci jeszcze jedną rzecz wysłałem, ale to posłuchamy sobie po teście, żeby też tam nie było żadnego problemu z licencją czy coś.
Dobra. Może dajmy... O właśnie, tak, niech sobie.
Widać? Coś tam? Coś?
O właśnie, bardziej do mnie. Dobrze, skoro mamy kadr mniej więcej jakoś tam zrobiony, żebyście te głośniczki jeszcze pooglądali sobie frontem, to my możemy zacząć się wypowiadać. Nie wiem, czy chcesz coś zacząć najpierw, bo ja nasłuchałem się dużo i mam dużo do powiedzenia.
No to lepiej, żebyś ty mówił. Ja, ja, ja się dopowiem ewentualnie.
To by, a ty będziesz ewentualnie będziesz kontrował albo się zgadzał.
Tak, tak.
Tak, więc yy, Może zacznę od tego, czego mi brakuje. Brakuje mi pilota, bo skoro te głośniki mają opcję Bluetooth jednak, ja wiem, że to są głośniki komputerowe, ale jeśli mają opcję Bluetooth, a ja wyobraź sobie, że słuchałem sporo na nich tak, że leżałem sobie na łóżku, głośniki były ze cztery metry dalej, a jak sam zauważyłeś, na pewno zmiany trybów są dość znaczące, to dobrze by było mieć to pod kontrolą z jakiegoś pilocika, już nie wspomnę o tym, żeby włączyć je i wyłączyć.
No.
Natomiast jeśli już chodzi o jakość dźwięku, no to zacznijmy standardowo od muzyki, bo na tym nasz kanał się koncentruje. Muszę przyznać przede wszystkim, że jestem zaskoczony, że z takiej formy, z takiego kształtu udało się wykrzesać całkiem sporo niskich tonów.
Przede wszystkim mamy tutaj tylko po jednym przetworniku pełnozakresowym i ten bass reflex i zgadzam się z Tobą, że ogólnie w przeróżnych gatunkach muzycznych brzmią po prostu dobrze, satysfakcjonująco dla ucha, że tak powiem.
Tak. Też tak uważam. Oczywiście nie bałem się o to, że będą czyste, wyższe i średnie pasma, bo to w Creative'ach zawsze jest mocna strona, to jest raczej marka, która robi taki ten dźwięk czysty. Natomiast to, że udało się tutaj dołożyć do tego jeszcze tych niższych tonów, poza tymi najniższymi pasmami, tam w hip-hopowym utworze tym Chavi Russian, to, to już było raczej pukanie puste takie, aniżeli sprężysty bas, ale w tych takich pasmach od około mniej więcej stu herców, no to, to naprawdę coś przyjemnego z tego głośnika się potrafi wydobyć. Nie jest to e, oczywiście poziom nawet głośników mobilnych, które są jakby skoncentrowane na basie, ale naprawdę nikogo, myślę, nie powinno e, jakby odrzucić tutaj to, że tych niskich pasm nie ma w ogóle. To jest raz. Dwa, yy, jeśli chodzi o średnie i wysokie, tak jak wspomniałem, są czyste.
Mhm.
Bardzo fajnie, mimo że jeden przetwornik dwa przecinek siedemdziesiąt pięć cala tylko zrobiony, to potrafią się odseparować od tego basiku. Jakoś to jest technologicznie rozwiązane, że to naprawdę nieźle działa. Yy, No i myślę, że możemy powiedzieć o tym właśnie, jak wygląda... Aha, no i jeszcze zanim przejdziemy dalej, to muszę wspomnieć o tym, że w... nie ma żadnego opóźnienia, jeśli chodzi o technologię Bluetooth. No poprzewodowo to rzecz jasna, ale Bluetooth również nie ma opóźnienia.
To ważne.
Możecie sobie spokojnie oglądać coś na telefonie i odtwarzać dźwięk na tych głośnikach i będzie to płynne i równo odtwarzane. No i teraz te trzy tryby. Tryb standardowy, który dla mnie jest takim jakby najbardziej basowym, może delikatnie to ująć, że no tam naj, tak, najbardziej jest ten basik słyszalny.
No tak, wtedy się najbardziej wybija.
Natomiast y, ja przynajmniej y, znalazłem tak jakby zastosowanie dla tych pozostałych trybów, bo uważam, że one są przydatne. Po uruchomieniu trybu Surround zrobiło się znacznie bardziej przestrzennie. Oczywiście to jest trochę takie symulowane surround, no bo no nie ma więcej przetworników, nie da się oszukać fizyki. Ale jednak tworzy się taka szersza scena wówczas i, i nawet nie brzmi to źle.
Mhm. Tak, jeszcze nawet jak sobie rozstawisz, rozwiniesz kable, rozstawisz po krawędziach biurka.
Tak, im szerzej, tym lepiej, dokładnie.
My mamy bardzo szerokie biurko też, nie? Zazwyczaj te biurka są jednak, tak zjeżdżają gdzieś tutaj, nam się ucinają też, więc, więc są krótsze.
Mm.
Jak sobie ustawimy na krawędziach, jeszcze damy ten surround, no to naprawdę jest tak przestrzennie. Ja tu się czułem przestrzennie nawet przy takim dosyć wąskim rozstawieniu, jak surround był uruchomiony.
Prawda? Dokładnie. Natomiast y, trzecia opcja, czyli Clear Dialogue, to jest opcja, która mnie akurat najbardziej przypadła do gustu i powiem szczerze, że dużo z niej korzystałem w przypadku, w przypadku, w przypadku odsłuchiwania polskiego hip-hopu.
Patrz.
Muszę przyznać, że byłem zaskoczony, jak fajnie mi się słuchało starego polskiego hip-hopu, tam P Z N U N, Borixon, jakieś stare W W O, tego typu rzeczy.
Mhm.
Naprawdę czasem zdarzało mi się tak, że miałem problem ze zrozumieniem naszych raperów, bo tam często też beat był dość mocny i tak dalej.
Za głośny beat w stosunku do wokalu.
Tak, na przykład, dokładnie. A tutaj faktycznie ta technologicznie jest wyciągnięte wyższe pasma do góry, no bo to tylko tak może działać, nie ma innej opcji, ale jest to zrobione czysto. To nie jest tak, że nagle stają się skrzeczące wysokie tony i cała reszta schodzi na, na bardzo jakiś daleki plan i w ogóle nic nie słychać, tylko jest to zrobione w codziennym odsłuchu naprawdę nieźle i muszę przyznać, że dobrze się mi tego po prostu w tym trybie słuchało.
Mhm.
Owszem, troszeczkę wtedy tego basu nam ucieka, no bo to taka jest kolej rzeczy, nie da się mieć wszystkiego, ale jest to zrobione z głową, bez jakichś takich skrajności i, i przesadyzmu, tak mi się wydaje. I podobnie zresztą to zabrzmiało w podcastach. No dźwięk wązia stary jeszcze to z bardzo starych rzeczy, gdzie stare mikrofony były.
No tak, gdzie też jakieś nie, niewypasione mikrofony i pomieszczenie.
Właśnie o to chodzi. Tak było to nie za czysto i troszeczkę cicho, a tutaj te głośniki wyciągnęły jednak, że, że zabrzmiało to po prostu lepiej. Takie ja miałem wrażenie.
Nie, dobrze, dobrze się słucha też takich tematów podcastowych. No wiadomo, że jak to jest nagrany audiobook przez profesjonalne studio, profesjonalnych lektorów, ale jeszcze dzięki temu, jak sobie na takich głośnikach słuchamy, no to jeszcze nam to podbija.
Tam nic nie trzeba poprawiać. <laughs> Jeszcze przyjemniej.
To też w kontekście filmów czy seriali, no bo często jest tak, że jest taki polski reżyser, Patryk Vega się nazywa.
<laughs>
On zawsze pod kątem dźwiękowym, to ja nie wiem, zawsze jest kiepsko, jeżeli chodzi ogólnie o głosy, bo jak masz standardowy telewizor, w którym się zlewają te wszystkie dźwięki na głośniku, no to często dialogów nie słyszysz, nie?
Kiepsko sobie radzą. Ta, to jest to właśnie, na co zwrócił Creative też uwagę właśnie w materiałach, że czasem bywa tak, że za dużo jest efektów tła, szumu, wybuchów i wszystkiego, a czasem po prostu ciężko jest zrozumieć dialog.
Dobrze. Tak.
Już pomijam, czy to jest dialog w języku polskim, czy w hiszpańskim, jak to Adson zawsze lubi wypominać ten film, ale te głośniki faktycznie są wtedy w takich stanach poprawić odrobinę sytuację. I tak jak wspomniałem, nadadzą się również do takich wideokonferencji, na których musisz sobie coś odsłuchiwać, bo po pierwsze mają opcję też tłumienia szumu, jeśli byśmy wpięli sobie do nich mikrofon, bo jest opcja wpięcia mikrofonu, to też technologicznie da się tutaj, przede wszystkim dostępna jest również aplikacja na Windowsa Creative, która jeszcze pozwoli więcej skonfigurować rzeczy, czy to korektor graficzny, czy właśnie te technologie.
Mhm.
I faktycznie jak sobie odsłuchiwałem jakieś rozmowy, to brzmi to po prostu czyściej. No nie, nie testowałem mikrofonu, więc nie będę ukrywał, że nie wiem, czy mój głos również będzie w jakiś sposób, e, że tak powiem, upłynniony czy wyciszony.
No.
Natomiast z tego, co widziałem, to założenie było takie, że tylko wycisza te rzeczy jednostajne i płynne. Na przykład jeśli byś siedział gdzieś przy jakimś wiatraku, wentylatorze czy jakiejś klimatyzacji, to tego typu wytnie z tła.
No tak, to jest w stanie jakoś tam... Wiesz, no Creative też ma w swojej ofercie słuchawki, ja nie mam tutaj pudełka teraz od tych słuchawek, ale testowałem jakiś czas temu takie konferencyjne typowo słuchawki Creative'a i to myślę, że to byłby dobry.
Mhm.
One były właśnie na, w wersji były na jacka i w wersji na U S B C, a tutaj mamy tego jacka, no ale teraz Na naszym kanale możecie znaleźć test, nie chce mi się teraz szukać pudełka.
Tak. Także jeśli chodzi o wrażenia dźwiękowo, filmowo, podcastowe, to naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony. Szkoda, że to wszystko jest przewodowe, no bo niestety to znacząco ogranicza możliwości sprzętu, no ale, ale jest to...
Mhm. No to są głośniki w starym stylu.
Tak jest. Takie stare komputerowe głośniki, które brzmią, no nie jak stare komputerowe głośniki takie skrzeczące, tylko naprawdę już fajnie technologicznie wsparte.
No tak. No ale za ile ten, ten zestawik, proszę ja ciebie?
No właśnie, niestety to jest, myślę, że rzecz taka, no, może być trudna do przegryzienia, bo trzysta siedemdziesiąt złotych.
No to trochę kosztują.
To nie jest mało wbrew pozorom za sprzęt przewodowy bez pilota. Dobrze grający, co prawda, ale jednak, no wiadomo, można by oczekiwać zawsze więcej. Ktoś zaraz powie, że kurczę, panie, za trzysta siedemdziesiąt złotych to ja kupię dwa jeden z subwooferem. I będzie miał rację, bo kupi i, i, i wtedy bas będzie nieporównywalnie lepszy, ale jednak, no, że nie być wsparcia czy tak czystych wyższych i średnich pasm. Także no coś za coś.
Niektórzy też nie mają miejsca na zestaw dwa jeden, dlatego kupują właśnie dwa zero, żeby tylko sobie na biurku, czy może w, nie wiem, w biurze na biurku, czy w domowym biurze, no to nie zawsze jest miejsce, żeby gdzieś jeszcze subwoofer wciskać.
O, to prawda. Na biureczku ustawić. Mhm. Mhm.
Po to są właśnie takie głośniki dwa zero.
To prawda. Także myślę, że na pewno znajdą się osoby, którym tego typu konfiguracja przypadłaby do gustu. Jeśli cena trzysta siedemdziesiąt złotych na dzień dzisiejszy ich nie odstraszy, to na, myślę, że nie będą zawiedzieni po prostu, bo te głośniki grają dobrze.
Mhm.
Jeśli z kolei by się trafiły już na jakichś promocjach, że tam ta cena spadnie, no to wtedy wyraźnie i warto się tym sprzętem zainteresować. Ja pamiętam, że testowałem jeszcze też Creative Pebble, Pebble. To były głośniczki również i w wersji dwa zero i dwa jeden i one również bardzo mi się podobały. Te w, bez subwoofera były nawet z możliwością zasilania i transmisji głosu tylko przez V trzy, tak.
To V, V trzy chyba nawet ostatnio były, nie?
To właśnie to tam była opcja, że wszystko było transmitowane przez kabel U S B C, więc nie musieliśmy mieć nic.
Coś takiego. Tak.
No ale jednak to nie była absolutnie jakość porównywalna z T sześćdziesiąt, czy głośność porównywalna z T sześćdziesiąt.
Chociaż naprawdę, jak przypomnę sobie, to grały bardzo dobrze, jak na swoją cenę i gabaryty.
Bardzo ładnie grały. To prawda i do tej pory uważam, że to są jedne z moich takich ulubionych małych głośniczków, szczególnie te zasilane bezpośrednio z gniazda U S B typu C.
To trzeba podkreślić.
Creative T sześćdziesiąt na kanale GiT. Wygląd stonowany z Piano Black na froncie.
Dźwięk zrównoważony.
Dźwięk zrównoważony z fajnymi trybami, które działają. Aplikacja dla chcących, którzy mogą sobie skonfigurować jeszcze bardziej, jeszcze precyzyjniej te głośniczki. No i Bluetooth, które my lubimy najbardziej ostatnio, dla wygody również jest dostępny. Ciekawa opcja, naprawdę. Z Wami dzisiaj był Burzyk.
I Doman. Cześć.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka.
Przyda się.